No i dalej mamy tak. Kolejny Q8, oczywiście auto używane, białe S-Line. Jest to rocznik 19. Nie wiem, czy dobrze widać, czy słońce odbija. 19, 5.0 TDI, cena 85 tysięcy euro. Środek, no jak to w Q8, proszę bardzo, podobny do A8 troszeczkę. Tak ono z tyłu 5.0 TDI, Gebrauchtwagen Audi. Tutaj RS6, proszę bardzo, białe RS6. Chyba tego nie ma za dużo na drogach w takim kolorze. Potężne wydechy, potężne koła, szerokie boki. Teraz zobaczymy, jaka to jest cena za tego auta. Środek, no taki nieciekawy, dosyć zwykły. Auto to jest rocznik 16, kosztuje 83 tysiące euro i posiada 605 koni, czyli prawie tyle co R8. Chyba bym wolał takie RS6 w Quattro niż takie R8. Ale co uważacie na ten temat? Mylę się czy gwiazdorze? Proszę, Audi A8 kolejne. Long. Rocznik 15. Cena to jest zaledwie 46 tysięcy euro. Więc no Audi się mega ceni, naprawdę się ceni. No zobaczymy, oczywiście idzie technika, tak? Audi A8. No i to jest prestiż na Audi, to jest prestiż, mega prestiż, tak? Idziemy dalej. Tutaj proszę, auta stoją bez kartek. Cenę trzeba by zapytać na tygodniu tutaj w serwisie, w salonie. I tutaj mam dla Was, drodzy widzowie, małą zagadkę. Po co w samochodach Audikach są te czujniki tu i tutaj? Piszcie odpowiedzi w komentarzach. Zobaczymy, co wy na ten temat myślicie, uważacie, wiecie. Idziemy dalej. Co my tu mamy dalej? Są mniejsze, tańsze auta, myślę o tamtych, tamte są kosmicznie drogie. Tu mamy jakieś A3, A1. Mamy taka biała A3 na przykład. Zwykła biała A3.
W S-Line. Rocznik 16, kosztuje 23 tysiące euro. Jest to 1.4 TFSI. Takie dosyć nielubiane silniki przez mechaników. Podobno dosyć awaryjne, nie znam się na ten temat, nie wiem. Jest to 1.4, 150 koni, więc tak nie ma źle. Tu jest Audi A3. 17 rocznik, kosztuje 23 590 euro. <clears throat> Proszę bardzo, tam są z tyłu Audi w sedanie. O, tam z tyłu widzę stoi taki żółty rarytasik, zaraz wam pokażę. Tutaj S-Line A3 w cabrio. A3 w kabriolecie. Z miękkim dachem, 1.4 benzynka, 150 koni. 15 rok, 26 tysięcy euro. Tutaj mamy już kolejny kabriolet czarny, bardzo podobny do tego obok, 23 tysiące. Ta sama moc, 150 koni, 15 rocznik. Czarny, sztywny dach, miękki dach. Środek. Żółte cabrio Audi A3. Tak spojrzymy na cenę. Tak wygląda środek tego Audika. Jest to manualna skrzynia. No nie wygląda źle nawet. Tak to jest z przodu. Auto to jest 2018 rocznik. Diesel 2.0 TDI 150 PS-ów, kosztuje 31 690 euro. Tu jest zwykły Audi A3 w sedanie. Szczerze powiem wam, że bardziej mi się podoba to Audi A3 w sedanie niż w hatchbacku. Nie wiem, jakie jest wasze zdanie na ten temat, ale dla mnie ten sedan jest fajniejszy. Tutaj mamy różne auta znowu bez karteczek, bez informacji. Tutaj większość aut ma karteczki. Niektóre są już sprzedane, gotowe po prostu do odebrania przez klientów. A trójeczka Sportback 2.0 TDI 150 PS-ów, 15 rocznik, 18,5 tysiąca. Mało, dużo, nie wiem pojęcia, ale to jest myślę, że sporo za takie auto. Idziemy dalej. I na końcu będzie jeszcze taka perełka, jak obiecałem, fajna. Proszę, tutaj mamy A3 i jedna TT się znalazło. Proszę bardzo, Audi TT.
Audi TT w S-Line. Czarny połysk Quattro. Zajrzymy do środka. Taki środek. I takie Audi TT. Jest to rocznik 15, 2.0 benzynka, 230 PS-ów, 29 tysięcy euro. Hamulce ma zwykłe, już takie nie ma sportowych. Tam kolejna TT, to jest Audi TT białe w kabriolecie. Zobaczymy, ile to kosztuje. 15 rocznik, benzynka 2.0, 310 PS-ów, 34 tysiące euro. Automacik. No tak środek nie robi szału. Miękki daszek, to jest już TT-ki. Idziemy dalej. Kolejne TT-ki. Czarne, niebieskie, szare. A1. Do koloru do wyboru. Do koloru do wyboru. Czerwone, czarne, szare, białe. Jakie to woli. I teraz zbliżamy się do tej mojej obiecanej niespodzianki, którą obiecałem na koniec przedstawić. Jakiś bus transporter do wynajęcia. O, jest ta perełka, proszę. Czerwone Audi R8. Obiecałem wam pokazać perełkę na końcu. Jest perełka. Bardzo ładne autko. Z potężnymi kołami. 20 cali. Hamulce ceramiczne, przepotężne. Kabriolecik. Taki środeczek. Czerwone wstawki. Automacik. V10. Jest to rocznik 18. Auto posiada 610 koni. Jest to 5.2 benzynka. Tak to auto się prezentuje z przodu. Audi Sport. No i cóż, drodzy widzowie, dziękuję bardzo za oglądanie. Piszcie w komentarzach, co o tym myślicie, o tych cenach tych aut. Czy są za duże, za małe. Co myślicie o tych w ogóle, o marce Audi w ogóle, ciekawe jaka jest wasza opinia. No i cóż, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych filmach. Pozdrawiam was serdecznie. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, cześć.